Siemanko, tu Domiplayer7766. W dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać, jak się pozbyć nieprzyjemnego dźwięku podczas spowalniania naszego klipu. Ja sobie zaimportuję samą ścieżkę dźwiękową. Może być razem z wideo, ale to nie jest konieczne. Na prezentację przyda się takie coś. Jak każdy wie, spowolniamy tradycyjnym sposobem, są dwa, ale tradycyjnym spowolnię, bo drugi nie dotyczy dźwięku. Ctrl, klikamy w ostatni punkt naszego klipu i przeciągamy go tyle, ile chcemy, wtedy się nam automatycznie wydłuży. Ale każdy wie, że dźwięk jest okropny, posłuchajcie. I teraz, co trzeba zrobić, żeby się tego pozbyć? Na początku wchodzimy sobie w Properties i klikamy Pitch Change, Lock to Strength. Ok, wszystko mamy gotowe, posłuchajcie sami, jaki jest efekt. No takie spowolnione jest. I śmieszny, gruby głos jest. No, to tyle. To samo się tyczy spowalniania, znaczy przyspieszania, tylko oczywiście musimy w drugą stronę. I będzie też tak fajnie. Można sobie robić oczywiście taki głosik Alwina i Wiewiórki. Jeżeli pomogłem, poprosiłbym was o suba lub łapkę w górę, zależy co chcecie. Możecie napisać komentarz, na pewno go przeczytam. No, to tyle. Pa, pa.